Witam w moim kolejnym odcinku Kwadratowego Świata Minecraft. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, dzisiaj będzie trochę ciekawszy, ponieważ zbuduję e, latarnię morską. Tak, pobrałem sobie moda e, Single Player Commands, ale nie będę go używał, to znaczy będę go używał, ale tylko w, e, w poważ- jak mi będzie bardzo potrzebny. <clears throat> A tak to nie będę używał w ogóle. Mówię, tak jak mówię, będzie, jak tylko będzie mi bardzo potrzebny. Pan zaczniemy budować latarnię morską, już mam przygotowany plan. Tak, to jest... Na razie buduję podstawę wieży latarni. Oczywiście nie zbuduję tej latarni całej w tym jednym odcinku, więc potem mm, zrobię cięcie i <clears throat> no i po prostu pokażę wam latarnię, jak już skończę. Tak. Tu będzie szkło po bokach. Tylko pokazuję na razie, jak to będzie wyglądać całe. Tak, więc teraz zrobię krótkie cięcie i pokażę wam, jak skończę. Tam z powrotem. Yy, tak, prawie skończyłem, teraz muszę... Niestety, no, no nie mam jeszcze. Muszę użyć moda, bo muszę lawy trochę mieć. Lawa i powiedzmy, że dziesięć wystarczy. Potrzebuję. I teraz już tu jestem bezpieczny.
Lawa sobie płynie. Jeszcze pokażę. Mam tu zamiar jeszcze kiedyś po bokach, żeby lawa uciekała, ale to jeszcze nie, nie dzisiaj. No tak, w miarę. Tak, i jeszcze szłem raz po szkło i pieska mam. Nazwałem go Portek. Zbuduję mu budę. Albo właściwie mogę mu oddać ten domek, bo ja sam sobie będę i tak nowy budować. Tutaj. Mam zamiar. <clears throat> To on będzie w tym domku mieszkać. Łopatę sobie zrobię. <clears throat> Czyli tak. <clears throat> E, latarnia jest skończona. <clears throat> Mi się podoba. Jeszcze tu na dole muszę tylko schody zrobić i drzwi, ale to się dokończy kiedy indziej. I pochodnie muszę wstawić. A to naprawdę jest za dużo roboty. Hmm. Chwilka. I do tego też będę używać czasu. To znaczy modów. <clears throat> A tak to teraz sobie wyrównam, żeby go... Chodź tu. Portek. Chodź tu. <clears throat> Żeby go nie walnąć łopatą. Tak to wyrównam sobie teraz teren na mój nowy dom, a w następnym odcinku zacznę go budować. Hmm. <clears throat> Co by jeszcze powiedzieć? <clears throat> Tu modów nie będę używał, bo w związku z tym, że robię serię Zabawa z modem, to po co mam jeszcze dodatkowo używać w kwadratowym świecie Minecraft, nie? <clears throat> Co do escape'ów, to bardzo bym prosił, żebyście mi przysyłali escape'y polskie, bo wiecie, mój angielski to jest o, katastrofa, a, a z polskim sobie łatwo poradzę. Teraz już troszkę dłuższe escape'y. A tak to.
Tu będzie mój nowy domek. Tak, widziałem wcześniej jeszcze jednego psa, ale tak nie, nie będę, na razie chcę mieć jednego, bo jakoś za bardzo mi tam nie zależy teraz, żeby mieć dużo psów. Czasami to potem za dużo jest i, i przeszkadza tylko. Na moim jednym świecie z modem, co... Zresztą pokazywałem go w zabawie z modem, to tam miałem, miałem dwadzieścia psów. Zginęły w walce z zombiakami, ale co chciałem powiedzieć? <clears throat> Co chciałem powiedzieć? No, a teraz mi zostało tylko dziesięć. dziesięć psów. Jeszcze teraz poczekamy do nocy. Sprawdzimy. Bo właściwie po co czekać? No. Nawet, nawet. Oświetla. To od razu wrzucę. Nie chcę tego. Tak jak mówię, modów będę używał tylko jak mi będą potrzebne. Tak jeszcze muszę. A tak to w ogóle nie będę. Tak, to już będzie koniec. Mówię, że mam pieska. No to w następnym odcinku oczywiście buduję domek. Do zobaczenia.